Dzień dobry. Temat niepodległości w Polsce zawsze jest aktualny, chociaż ja muszę przyznać, nie jestem zadowolony z polityki historycznej roztaczającej się wokół tego wydarzenia, a właściwie tego procesu. Z niepodległością zazwyczaj utożsamiamy kanon kilku postaci: Piłsudski, Dmowski, Paderewski, może Witos czy Korfanty, no ewentualnie marsz narodowców 11 listopada, którzy ze swojej miłości do ojczyzny demolują rokrocznie Warszawę. Ja stoję na stanowisku, że prawicy obecnie w Polsce, zresztą na całym świecie, trzeba tę politykę historyczną z rąk wydzierać, bo jest to według mnie dość ważny element zarówno życia społecznego, jak i powiedzmy rozgrywek politycznych. Dlatego chciałbym powiedzieć o roli polskiej lewicy, polskich ruchów lewicowych, czy też ogólnie utożsamiających się z lewicą, czy też obecnie właśnie z lewicą utożsamianych, właśnie w procesie zarówno formowania się, odzyskania, a w końcu i obrony niepodległości przez Polskę. Zanim jednak poruszymy temat samej niepodległości, to trzeba powiedzieć, co było przed. Oczywiście wiadomo, rozbiory, dwa powstania. No i tutaj najważniejszym dla mnie punktem, powiedzmy, który rozpoczął cały proces odzyskiwania przez Polskę niepodległości, było powstanie styczniowe oraz związane z powstaniem styczniowym reperkusje społeczne, społeczno-gospodarcze. Przede wszystkim oczywiście zniesienie pańszczyzny przez carat na terenie zaboru rosyjskiego, na terenie zaboru pruskiego i austriackiego odbyło się to wcześniej. Ogólnie druga połowa wieku XIX to jest właśnie okres, w którym formuje się świadomość narodowa wielu współczesnych narodów, zarówno w tym regionie, jak i w regionach innych. No, w Polsce trzeba powiedzieć, że było to cały czas dość szczególne, ponieważ ta świadomość narodowa skupiała się głównie przed właśnie wiekiem XIX wokół szlachty. To ta szlachta była utożsamiana z polskością, z tą sarmackością. No a warstwy niższe, mieszczaństwo, chłopstwo, no, raczej nie należały do tego narodu, znajdowały się poza tym nawiasem. Wiek XIX, właśnie jego druga połowa, a wraz z nim industrializacja, zmiana kompletna struktury społecznej, urbanizacja i tym samym stworzenie nowoczesnego społeczeństwa, no kapitalistycznego trzeba powiedzieć. To jest okres, w którym właśnie zaczyna się formułować ta tkanka narodowa. I teraz, żeby ten naród, żeby to nowoczesne społeczeństwo powstało, no to na te szerokie masy ludności, przede wszystkim w Polsce to było chłopstwo, ale również później robotnicy, którzy się z tego chłopstwa wyłaniali w wyniku procesu urbanizacji, no trzeba było tę świadomość niepodległościową rozszerzyć. W tym procesie lewica odegrała według mnie rolę wręcz podstawową, rolę bardzo ważną. No i najpierw można wspomnieć o robotnikach. Wiadomo o wspaniałej tradycji PPS-u, zarówno przed, jak i już po odzyskaniu niepodległości. Wiadomo o tym, że PPS rzeczywiście miał ogromne wpływy wśród robotników polskich i powiedzmy kształtował o nich w znacznej mierze świadomość. I to PPS odpowiada za połączenie właśnie tego ideału socjalistycznego drugiej międzynarodówki z ideą, z taką orientacją na Polskę niepodległą, na Polskę demokratyczną. Czy ta idea niepodległościowa upowszechniłaby się wśród robotników, gdyby nie PPS? No, można się nad tym zastanawiać. Z pewnością PPS musiał rywalizować o wpływy wśród robotników zarówno na przykład z SDKPiL, czyli no, partią nastawioną powiedzmy internacjonalistycznie, nie nastawioną wcale na budowę państwa polskiego za Różą Luksemburg, czy też z jakimiś organizacjami podporządkowanymi endecji, które tę taką orientację na niepodległe państwo raczej próbowały przekierowywać w kierunku rosyjskim. I to w kierunku rosyjskim jako caratu, a nie państwa rewolucyjnego, tak jak to planowała SDKPiL. Także świadomość robotników była w sporej mierze rzeczywiście ukształtowana, czy to przez PPS, czy to organizacje mu podległe, tak jak związki zawodowe, czy takie jak Towarzystwo Uniwersytetu Robotniczego. Z tym, że robotnicy to zawsze była jednak w tej drugiej Rzeczypospolitej, a również przed nią, no, część społeczeństwa oczywiście znaczna, oczywiście ważna ze względu na swój udział w procesie produkcyjnym, ale jednak mniejsza niż chłopi. To chłopi zawsze byli tą największą masą społeczną, której trzeba było właśnie te ideały niepodległościowe wpoić, bo przecież pamiętamy, że chłopi na przykład podczas rabacji, czy nawet już podczas powstania styczniowego, no wcale nie byli tak do tych niepodległościowców nastawieni pozytywnie. Wiadomo przecież o tym słynnym pomniku dla cara, ufundowanym przez chłopów, czy też ogólnie no, takim nastawieniu no, raczej nie polskim, tylko po prostu chłopskim. To właśnie ruch ludowy upowszechnił wśród mas chłopskich tę taką orientację na państwo polskie, że rzeczywiście w tym państwie polskim będzie się im żyć lepiej, że rzeczywiście oni należą do tego narodu, a nie są jakimiś po prostu mieszkańcami wsi czy mieszkańcami okolicy, którzy na tej podstawie budują swoją tożsamość. Teraz pytanie, czy ruch chłopski, czy ruch ludowy to był ruch lewicowy? Czy to jest słuszna taka klasyfikacja? Oczywiście wiadomo, że miał on różne odcienie i na przykład tak jak w drugiej RP od komunizującej niezależnej partii chłopskiej aż po taki tradycyjnie prawicowy PSL Piast, no tak jednak według mnie ruch skupiający się na emancypacji no, biedoty, naprawdę szerokiej biedoty, no, z samego swojego założenia musi być jednak u swoich podstaw lewicowy. No i powiedzmy taki też stosunek do ruchu ludowego miały te środowiska takie katolicko-narodowe. Wiadomo, że Kościół no wręcz nienawidził uniwersytetów ludowych właśnie skupiających się na promowaniu tej idei polskości wśród chłopstwa i jakiejś takiej edukacji.
w stylu pozytywistycznym. To samo zresztą było w stosunku do uniwersytetów robotniczych, na których to samo działo się w przypadku robotników. Także no, te dwie szerokie, najszersze grupy społeczne, klasy społeczne, zarówno przed, jak i po odzyskaniu niepodległości, rzeczywiście były w sporej mierze formowane przez lewicę. I teraz, czemu akurat te dwie grupy są takie ważne? Bo ktoś może powiedzieć, no dobrze, ale powiedzmy jakaś taka postszlachta, jakaś inteligencja, mieszczaństwo, no oni sami mogli tę niepodległość odzyskać, nie potrzebowali przecież do niczego robotników ani chłopów. Ja bym tutaj przywołał obraz, a raczej taką analogię do rewolucji francuskiej i taką myśl sformułowaną przez Dantona, czyli oczywiście jednego z wybitniejszych rewolucjonistów. Mianowicie lud jest zawsze takim taranem, jest zawsze taką włócznią rewolucji, jest siłą zamachową, która nadaje pędu rewolucji, pozwala jej w ogóle istnieć, pozwala jej osiągnąć swoje cele. Jednak kompasem są zawsze oczywiście liderzy, przynajmniej według Dantona, no wywodzący się w przypadku rewolucji francuskiej z jakiejś takiej no, burżuazyjnej inteligencji rodzącej się, no sporo tam było prawników, trzeba powiedzieć, w przypadku rewolucji francuskiej i według mnie w kwestii odzyskania przez Polskę niepodległości oraz jej utrzymania było bardzo podobnie. To nie była oczywiście rewolucja, ja bym tego do rewolucji nie klasyfikował, ale jednak lud zawsze był tym taranem, którym trzeba było uderzyć w bramy wroga, żeby dopiero ta fala niepodległościowa mogła się za tę bramę wlać. Równie ważny według mnie jest fakt jej utrzymania i obrony, zwłaszcza w roku 1920. Bo wcale nie było takie oczywiste, aż do roku powiedzmy 20-21, czy to państwo polskie rzeczywiście będzie funkcjonować w taki sposób, jako jakieś takie państwo demokratyczne, parlamentarne, jako republika. No oczywiście powiedzmy do roku 26, bo wtedy to już powiedzmy posypały się te plany. Właśnie aż do roku 20, 21 wciąż wśród tych takich mas ludności, zwłaszcza wśród robotników i chłopów, utrzymywał się jednak taki radykalizm przypominający trochę może sytuację w Niemczech, może nawet na Węgrzech czy w Rosji, że rzeczywiście powiedzmy chcieli więcej, tak? Był na przykład w Polsce dość silny ruch rad delegatów robotniczych i żołnierskich, był chłopski radykalizm żądający reformy rolnej, na przykład bez odszkodowania, wywłaszczenie.
No i muszę przyznać, że lewica, to znaczy ta lewica nieradykalna, lewica niekomunistyczna, zarówno w ruchu ludowym, jak i w ruchu robotniczym, odegrała właśnie rolę takiego bezpiecznika, takiego hamulca. Ona powstrzymywała tych robotników, ona powstrzymywała tych chłopów przed właśnie zaabsorbowaniem jakichś idei radykalnych, wykraczających poza ideę odzyskania niepodległości i zmieniania kraju na drodze jakichś reform, na drodze parlamentaryzmu. Przecież w Polsce, na przykład w roku 1918, dochodziło do poważnych zamieszek, dochodziło nawet do powstań, tak jak powstanie zamojskie, bardzo zniechęconej klasy robotniczej już pod koniec roku 1918 po tym 11 listopada, no, która powiedzmy była rzeczywiście bardzo radykalna właśnie na wzór Węgier czy Niemiec. To samo było przecież w roku 23 Kraków czy Lwów. Kiedy sama niepodległość jest jakoś utożsamiana z jakąś taką ideologią prawicowo-narodową, no to trzeba się zastanowić, co to ma wspólnego z prawdą. No, mam wrażenie, że nic. Ruch takiego jakiegoś no, narodowo-reakcyjnego mieszczaństwa, no rzeczywiście mógł odegrać jakąś rolę w kontekście na przykład takiej polityki na wyższym szczeblu, czy w kontekście dyplomatycznym, no ale jednak główna rola, przynajmniej ta rola, którą ja widzę, zawsze należała do lewicy i to lewica powinna być z tą niepodległością utożsamiana. I to niezależnie od tego, czy powiedzmy jakaś część tej lewicy się z tą niepodległością nie utożsamiała, tak jak to było przez dłuższy czas z komunistami.